Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, podsumowanie wyszukiwarek tych co zwykle, czyli tsunami, półtora gola i pół gola do przerwy. Jak co miesiąc. Bardzo, bardzo, Mirku, dziękuję Ci za to, że robisz dla mnie to archiwum. Naprawdę robisz genialną robotę i to dzięki Tobie będą te wyniki i są coraz lepsze. Słuchajcie, zacznijmy od tego, jak wyszło pół gola do przerwy. Pamiętajcie, tak jak Wam mówiłem, tutaj te wyniki można jeszcze by oczywiście podkręcić, ponieważ zachodzi tu tak zwane zobaczyć niewidzialne i wielu ludzi, jeśli mnie wcześniej nie słuchało, no to do końca nie wie, o co chodzi, a ja już teraz nie chcę tego zdradzać po raz enty. Kto ma wiedzieć, ten wie i ten wykręca te wyniki jeszcze lepsze niż widać na tym tutaj archiwum. Zobaczcie, zaczęliśmy 1 maja, wyszukiwarka pół gola do przerwy prawie codziennie pokazuje jakieś mecze i możecie sobie prześledzić. Tu nam nie wyszła jakaś Polska, Niemcy, Norwegia. Tych zielonych na szczęście było bardzo, bardzo, bardzo dużo. W pewnym momencie zapinało się to dzień za dniem. Tutaj były takie 3 dni, gdzie nie było spotkań, później znowu żeśmy ładnie pocisnęli i końcóweczka troszeczkę mnie rozczarowała. Mogło być lepiej, można było więcej wygrać tej kasy, ale Finlandia niestety zawiodła. Jaro, KPV i na koniec 31 również nie weszła ta kapa z PK35. Wydawało się tak zwany pewniak, bo mało razy zawodziły te drużyny, ale jednak pomimo tego, że ten początek był świetny, końcówka była trochę gorsza, wyniki są według mnie coraz lepsze. Przekroczyliśmy skuteczność 81,25 mamy procenta, 48 meczy podanych, 39 meczy trafionych. Pamiętajcie, wiele, tak jak nieraz piszecie, ja tu podaję kurs 1,24, a ktoś go mógł bez problemu ustrzelić po 2, 2,40, a nieraz nawet piszecie po 3,25, więc kto ma wiedzieć, ten wie, a i kto nie wie, a chciałby się dowiedzieć, zapraszam go do akademigry.pl, wtedy będzie wiedział dużo więcej niż to, co pokazujemy tutaj publicznie. Półtora gola. Zobaczcie, jak szło półtora gola. Podsumowanie maj. Mirek, ja raz jeszcze dzięki, naprawdę, że chce ci się grzebać w tym i chce ci się to robić. Bardzo, bardzo ci dziękuję. Naprawdę fenomenalną robotę robisz.
Tym bardziej, że te mecze nieraz wyskakują z wyszukiwarek o różnych godzinach. Ja porozmawiam z programistami, żeby to było tak, żeby to było zawsze o stałych. Postaram się, aczkolwiek tak jak Wam mówię, jeśli pewne kryteria rano nie są spełnione, a wieczorem są, czy po południu, to wtedy wyszukiwarka to pokazuje. Zobaczcie, co się działo na 1,5 gola. 180 spotkań podanych w maju, z czego 149 mamy trafionych. Znów przekroczyliśmy 82,78. Dla mnie mistrzostwo, tak jak Wam mówiłem, moim celem jest 90% miesiąc w miesiąc. Myślę, że to jest tylko kwestia czasu. No i na koniec coś, co Wam tak naprawdę jeszcze jedno powinienem powiedzieć, to samo powiem przy tsunami może, więc jak będziecie, ja Wam to wrzucę za chwilę na Signala, więc jak będziecie to przepatrywać, przeglądać, to za chwileczkę Wam coś powiem, bo dokładnie tak jak tutaj, tak samo na tsunami, to archiwum to jest takie, powiem Wam, jest dobre, bo widzimy, co graliśmy, jak to wyszło i tak dalej, fajnie, ale z grą rzeczywistą to archiwum może mieć niewiele wspólnego, ponieważ ktoś, kto nie jest z nami, nie siedzi w środku, zobaczy, przeważnie ludzie patrzą zero-jedynkowo, czyli ktoś zobaczy, że 180 meczy, 149 podanych, ale oni tam grają kursy po 1,16, 1,18, 1,30, no to on sobie zaraz przeliczy, że 82,78 razy 1,18, no to, że my i tak jesteśmy w plecy, do tego podatek, no i to jest, widzicie, i to jest guzik, prawda, bo po pierwsze można grać bez podatku, a po drugie gra się zupełnie inaczej niż ten ktoś właśnie patrzy zupełnie z zewnątrz. Zdradzę Wam, jak się gra, że trzeba będzie, znaczy jak się gra. No ja jak gram, jak liczę to na przykład u siebie we własnym zeszycie, no to ja liczę na przykład, że w tym dniu zrobiliśmy mega zarobek, bo trafiliśmy wszystko, w tym dniu zrobiliśmy mega zarobek, w tym dniu zrobiliśmy znowu zarobek, ale w tym dniu mamy już stratę. W tym dniu stawiam, że wyszliśmy na zero albo jesteśmy delikatnie w plecy, w tym jesteśmy również w plecy, bo nam nie weszło dużo spotkań, ale tu już jesteśmy blisko zera na pewno. Tu znowu zarobiliśmy, tu znowu zarobiliśmy, tu znowu zarobiliśmy i tak dalej. Bo te mecze, tak jak Wam powiedziałem, to, że tu jest 1,17 zależy, bo ktoś mógł to zagrać za 2 z kawałkiem. Mówiłem o tym w poprzednich nagraniach, nie chcę mi się powtarzać kolejny raz, jak, co i dlaczego. I na koniec coś, co według mnie jest po prostu petardą, petard, totalna rzeźnia. Zobaczcie, zaczęło się fenomenalnie, ja to sobie na karteczce zapisałem.
I patrzcie, jak ja to liczę. Tu jest oczywiście Mirek zrobił świetnie. Po kolei mecze, jakie graliśmy, tak jak Wam mówię, jest instrukcja. Ludzie różnie wykorzystują te wyszukiwarki. Nie ma, to nie jest zero-jedynkowe. Jeden będzie grał jedynki, drugi będzie łączył. Tą jeden mecz sobie wybierze stąd, jeden z tamtej wyszukiwarki, jeden z jeszcze innej. Ktoś inny będzie grał same jedynki bez remisu, ja tak najczęściej gram, a ktoś, kto ma dużo pieniędzy, będzie się zabezpieczał maksymalnie i będzie grał ten jeden z podpórką. Więc tu do końca z tym archiwum, nie wiem, czy wy mnie rozumiecie. Ja planuję w ogóle zrobić taki miesiąc, być może wrzesień, a może październik, że pokażę wam, może październik bardziej, jak już człowiek pozjeżdża z tych wakacji, to wtedy pokażę wam dzień w dzień, kolejno, po kolei, jak będę grał kupony, jak będę je stawkował i wtedy zobaczycie, że moja gra będzie się miała i na końcu wrzucę wam podsumowanie Mirka, tak zwane to archiwum. To się nie będzie w żaden sposób przekładało na moją grę i wtedy dopiero załapiecie, że to archiwum to jest takie po prostu fajnie, bo widzimy, co było i tak dalej, i tak dalej, ale w rzeczywistości może być kompletnie inaczej. Jak ja to liczę? Bardzo prosto. 1 maj, przytulamy kasę, wszystko trafione, jakbyśmy nie grali, zarabiamy. Drugiego dnia i teraz właśnie, i teraz tutaj ktoś powie, ktoś złośliwy powie, no nie trafiliście, 5-1 przegrali, ale z drugiej strony, jak doskonale tu wiesz, to był prawdopodobnie underdog, więc underdogi gra się zupełnie oddzielnie, singlami i tak dalej. Więc na upartego mógłbym powiedzieć, że tu jest wygrana, ale żeby być uczciwym i dać pożywkę trochę i radochy hejterom, niech będzie, że ten dzień był w plecy. Następny dzień, mega plusik, wszystko elegancko weszło. Kolejny dzień, znowu zarabiamy. 7 maj, ponownie zarabiamy. Mamy 8 maj, nie było meczy, 9 maj, zobaczcie, 5,20 na Union Omaha Sporting ten, więc jak ktoś zagrał jeden remis, to trafił 2,32. Jak ktoś zagrał jeden bez remisu, to miał zwrot. Mecz się zakończył wynikiem 1-1, więc jest trafiony. 3,30, wygrali 2-1, więc ten dzień mogę śmiało powiedzieć, pomimo tego, że jeden mecz nam nie wszedł, że jesteśmy zarobieni. Tu niestety nie było żadnych złudzeń. Przegraliśmy. Trzecia liga niemiecka, jak i druga. To są takie ligi, gdzie według mnie każdy z każdym może wygrać. Lepiej na te ligi uważać. 11 maj. Znowu przytulamy kasę. Znów mamy zarobione. 12 maj. Trafiamy Wenezuelę. Fundación Lara Deportiva. 5-17 wygrywają 1-0. Więc tak naprawdę ten jeden mecz pokrył nam już dwa te dni, które były słabsze. Rozumiecie, o co chodzi?
Zarabiamy znowu dużo kasy. Tu wchodzi nam 3,10 i wchodzą nam takie spotkania, nie wchodzi nam Polska, oczywiście Mega Liga, jak wiecie, kto grał i miał super przewagę, ten trafił, bo oni wygrywali chyba 3-1, skończyło się 3-4, ale pomimo tego, że ten jeden mecz nie wchodzi, nadal trafiliśmy mega dużo spotkań, które ten dzień kończą nam na plus. Zobaczcie, kolejny dzień. Szwecja Super Team, znów trafiamy Orebro, kurs 3, kolejny dzień, w którym zarabiamy. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Idziecie do STS-a, gracie na Mjällby, znowu zarabiacie. 16 maj, kolejny dzień, znowu zarabiacie, wszystko na zielono. Pomimo tego, że jest jeden mecz przełożony, dwa mecze kończą się trafieniem, znów zarabiamy. Kolejny dzień, 18 maj, tu można powiedzieć jesteśmy raczej w plecy, bo jeśli zagraliśmy raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, no to jeśli graliśmy te draft no bet, to tu mamy w plecy, tu mamy pewnie z tych kursów zwrot, nie chce mi się tego liczyć, więc jesteśmy tutaj na zero. Kolejny dzień, już chciałem teraz brzydko powiedzieć, że rozpier, ale wiecie, o co chodzi, demolka, jeden mecz nam nie wchodzi z Tajwanu, trudno, ale cała reszta, w tym 2,80 na Gais z Elfsborgiem, pięknie się zapina, trafiamy. Kolejny mecz, kolejny dzień nie ma spotkań, kolejny 21. Znowu wygrywamy, trafiamy dwa spotkania i to było mistrzostwo. Tak jak Wam mówiłem, te pierwsze 3 tygodnie demolka totalna dziada i tu zaczęło się słabiej. Nie wiem czemu, tak, po prostu taki jest sport. Nie trafiliśmy tego Bochum z Düsseldorfem, które przegrało 3-0 u siebie, żeby później wygrać 4-0 w Düsseldorfie. Rewelacja. I utrzymać się w Bundeslidze tak zwanej. Bułgaria po raz kolejny dała mi do myślenia. Byłem przekonany, że ta CSKA Sofia wygra, a jednak coś tam się zadziało, nie wygrało, czyli ten dzień jest oczywiście w plecy. Następny dzień Athletic Club kobiety wygrywamy. Kolejny dzień jesteśmy w plecy. Następny dzień, pomimo tego, że siarka po 3,80 trafia nam 6,2, myślę, że ten dzień jest na 0, no bo nie wierzę, że ktoś zagrał 1,60 z 3,80 na jednym kuponie, czy zagrał jedynkę bez remisu. Jeśli ktoś zagrał jedynkę bez remisu, najczęściej tak gracie 2,80, czyli te, załóżmy, to był jeden kupon, to był drugi, więc tu mamy dzień na 0. Lecimy dalej, pomimo to, że trafiliśmy jakiś White Cap z Galaxy 3,25, ten dzień myślę, że jest raczej w plecy.
Kolejny dzień, 3:30, underdog, prawdopodobnie gramy singlem, znaczy prawdopodobnie no gramy singlami, no więc tak naprawdę można powiedzieć, że mamy albo na delikatnym plusie, w zależności jak ktoś zagrał, albo na zero. I ostatni dzień, przedostatni dzień, tu mamy na pewno, nie ma co tutaj w ogóle liczyć, w plecy i ostatnie kwalifikacje jakieś Malta, Underdog 4 też niestety w plecy. Pomimo tego, że ta końcóweczka była słaba, liczyłem, powiem Wam szczerze, naprawdę na ponad 80 parę procent po tych pierwszych 3 tygodniach, no to mamy 75,32 na 77 podanych meczy, 58 nam weszło. I teraz zobaczcie, patrząc na, o tym właśnie mówiłem od tych parunastu minut, patrząc na gołe takie cyferki, no to ktoś popatrzy i pomyśli sobie, 75% trafili, to co to jest, to tu tych czerwonych ma tyle od ten, a generalnie jak popatrzyłem u siebie w zeszyt, jak popatrzyłem w portfel, miesiąc Mistrzostwo Świata, bo tak jak Wam mówiłem, trafione, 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 liczyłem tych dni, gdzie kiedy był zarobek, było mega, mega, mega dużo i pamiętajcie, że takie kursy na przykład 5,17, jak ktoś odpowiednio oczywiście gra budżetem i zarządza, nie gra na przykład tego Nueva Chicago za 200 zł, żeby za 10 zł zagrać Fundación Lara Deportiva, tylko w miarę to gra sensownie, no to taki dzień jak ta Fundación Lara Deportiva 5,17 pokryje bez problemu żadnego przegraną no tę Rot-Weiss Essen i przegraną na przykład na Huracan rezerwy tutaj, tak? Więc naprawdę szło to po prostu tutaj zarąbiście, ta końcówka się troszeczkę zepsuła, ale to nic. Jak już widzieliście, pokazywałem Wam przed chwilą, 1 czerwiec, demolka na tsunami, kurs ponad 62, dokładnie 62,14 trafiony, 7 meczy, wszystkie trafione. Mam nadzieję, że jeszcze parę takich dni kompletów w czerwcu będzie. I cóż, zbliżają się wakacje, tak jak powiedziałem, ci bardziej kumaci już zarobili na wakacje, ci co jeszcze nie zarobili, zachęcam do udzielania się na sygnalu. Łączmy siły, ta grupa Level Expert, powtórzę jeszcze raz, jak była mniejsza, tam było z 50 osób, naprawdę szło to super. Jak dołączyłem tam, teraz jest, nie wiem, z 300 osób, to ci najlepsi znowu zrobili to samo, przestali się odzywać, grają swoje, wiedzą, że tu grają Japończyka, tu grają Skandynawię, tu grają to, tu grają tamto, siedzą cicho, zarabiają, cała reszta zastanawia się i ciągle się dopytuje, na przykład tak jak dzisiaj, a cóż to za Japończyk, a cóż to to, a cóż to tamto. Wczoraj jak ktoś miał One Pass Premium, to znów na naszych przyjaciołach z Afryki zarobił piękną kasę. Ta nowa wędka, jak napisał mi jeden z Was, Z siatkóweczki już daje ładnie zarabiać, więc tak jak Wam mówię, cicho sza, psy szczekają, karawana jedzie dalej. Ten pociąg już dawno odjechał, na dniach ruszamy na zagranicę, więc lecimy z tematem a ja aktywuję kolejne osoby, które miały WSW i dostały w prezencie ode mnie wyszukiwarkę. Lecę dalej z mailami, bo jest ich jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dużo, a chciałbym, żebyście już jak najszybciej mogli korzystać. I tyle. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i gratuluję wygranych i gratuluję tego, że mi zaufaliście, bo sami widzicie, co się dzieje, a za jakiś czas możecie to sobie nagrać. Te wyszukiwarki będą już niedostępne albo będą miały tak zaporową cenę, że sami się o tym przekonacie. Trzymajcie się, strzałka.